Siemanko, oto ja, Marcin Szewc jako odcinek. Ja tutaj nagrywam.
Widać ci tylko gębę.
Tu jest Rafał Szewc jako Rafi, Adam Kudyba jako Kudyba, a tu Krystian Opaliński jako Krycha.
Człowiek demon.
Pokaż jak. No dobra.
No, mówisz, Adam.
Dzisiaj będziemy pracować nad eksperymentem efektu wulkanu. Dobra.
Już mnie to przynudziło.
Dalej, zaraz ci tym butelką znowu. Dobra, wracając. Dobra. Dany efekt wulkanu robi się próbując rozwalić butelkę. Rafał, zademonstruj nam.
Rzuca tą butelką.
Czekaj, w kamerzystę, w kamerzystę.
No.
Nie! Nie!
No dawaj tutaj. Teraz ja.
Tak się to robi w Polsce.
Czekaj. No i teraz wypadł.
Nie znam się.
<laughs> Krystian walnęło.
O!
No ej, zostawcie go.
Au! Ała!
No już,
Co we mnie? Ała!
Nawet.
Ała!
No jakby to. Krystian znowu. Dobra, a teraz?
Chwila prawdy.
Ty, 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 ty.
Odkręcaj no!
Żebro mnie boli.
Ja nie mogę, co za zgon.
A gazowany jest?
No raczej.
Daj. Daj!
Trzeba jeszcze potrząsać.
No.
Mhm.
Ale jak prysnęło. Dobra, jeszcze raz.
Czekaj, dalej.
Słabo. Jeszcze raz.
Teraz ja zaczynam. Czekaj, nie wyleje się?
Teraz drugi.
Dobra.
Ale nie we mnie. Pa.
Nie, nie, nie.
To nie jest siekiera.
Dobra, teraz ja.
To nie jest Minecraft.
O asfalt będzie najlepiej.
No wiem.
Ej, to nagle się tak rozwali.
No. Czekaj! Pokaż, jak to się tryska.
To
A, to się tryska.
Dawaj to!
ej, muszę się napić już.
A!
Ej, muszę się napić.
Masz pecha! Nie napijesz się na dużo.
Ale pryska.
Daj, umyję ci czapę.
W pierwszym odcinku zrobiliśmy najpierw wulkan.
W drugim.
Nie. Najpierw zrobiliśmy wulkan, a potem zraszacz. <laughs> No.
Zraszacz ogrodowy.
Kiedy kończymy odcinek?
Poczekaj, jeszcze sobie tylko rzucamy. Gazowany jeszcze?
No.
No to jeszcze to rzucamy.
Ej, ale ja muszę się z tego napić.
No to masz, no to...
Dawaj, teraz który...
Ej, kiedy kończyć odcinek?
Jeszcze nie, dobra.
Zaraz! Chwila. O nie, ej! Nie!
Ja nie mogę, debile.
Pokaż kamerze, jaki prysk robi.
Żeby było widać, czekaj. Ło, widać! Zraszacz ogrodowy.
Zraszacz.
Ej, mogę was obronić?
Ej, pochlap mnie, pochlap! Kudyba, Kudyba, pochlap mnie!
No kurde.
Pochlap. Nie.
Ja się tym zajmę.
Co, czym?
Nie! Dobra.
O, chlapnęło mnie w nogę.
Już! Ja się jeszcze muszę z tego napić.
Kurde, mucha mnie siadła.
Wystarczy mu. Wystarczy emocji na jeden dzień.
Już?
Do widzenia.
Siema. Nie wyjeżdżajcie z kraju, macie mnie się pytać, czy możecie.
Macie wyrąbane.
Papa, to ja kamerzysta, papa.
I subskrybujcie kanał.
No. Macie
Dawajcie
Dajcie łapki.
lajki, lajki.
Lajki mile widziane, a dislajki, jak dostaniemy jednak chociaż innego dislajka, to macie przerąbane.
No.
Właśnie.
Ale to oczywiście żart, więc się nie bójcie.
No kurde! No dobra, zamykaj, koniec.
Lajki, albo was zamorduję.
Pa. Pierwszy odcinek skończony.